Dzisiaj przyszło mi poidełko dla królików. Tu były dane, ale dane zdarłem i nie pokazuję, bo nie mam zgody. To ci otworzę sobie na filmiku, bo wcześniej ich otwarłem, ale żeby sprawdzić tylko, ale zakleiłem. Dobrze, to sobie otworzymy. Muzyczka sobie w tle leci. Otwieram. Mamy poidełko jedno. Litrowe. Drugie. Tu mamy te papierki, to nie pokazuję. Te metalowe druciki. Zamówiłem sobie dwa poidełeczka i jeszcze tu są smoczki. Dwa. O. Tak to wszystko wygląda ładnie. Dla królików. I tak, jeszcze pokażę, jak one sobie tu leżą.